Gdzie ja jestem? W domu. To ja. Opowiem wam o moich przyjaciołach. Wszyscy łykają piguły albo się kłują. Trzeba się leczyć za młodu, by nie chorować na starość. Miałem porządną rodzinę, ale na ulicy było ciekawiej. To moi przyjaciele, a ten chłopiec to ja. Praktycznie każdy z nich wiadomo, jak skończył. Ktoś zmarł, ktoś trafił do czubków, kogoś zamknęli w więzieniu, ktoś przedawkował. Tak czy inaczej ich życie zostało przerwane lub całkiem się porypało. Ja jakimś cudem przeżyłem. Pewnie po to, by opowiedzieć tę historię.
Ja na kanale Wojna i Pokój.